Cześć, siemanko, z tej strony enzzi. Witam was dzisiaj wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, widzimy się po 4 dniach przerwy. Żyłem bez internetu, poza cywilizacją, bez telewizji, bez czego. Ale to nie jest istotne, bo wracamy już do nagrywania. No i słuchajcie, jeżeli już teraz zostawicie łapkę w górę i uda nam się dobić 5000 łapek, jutro wrzucam wam kolejny odcinek z przeglądu modyfikacji. A jeżeli będzie ładna pogoda i będę miał energię, to wrzucę wam nawet dwa odcinki, bo czemu nie? Tak więc możecie też zasubskrybować mój kanał już teraz, żeby być na bieżąco, żeby nie przegapić najnowszego odcinka. Możecie także kliknąć sobie dzwoneczek. No i słuchajcie, jedziemy. Dzisiejsza modyfikacja, którą chciałbym wam dzisiaj przedstawić, będzie dodawała do naszej gry, tak jak widzicie, postacie z Disneylandu. Znaczy z Disneylandu, z Disneya, po prostu z bajek Disneya i różne inne rzeczy też z Disneya, więc no, będzie ciekawie, słuchajcie, jest bardzo dużo jajków spawnujących różne postaci z bajek, jest bardzo dużo rzeczy też do gry, jak możecie zauważyć. Mnóstwo, jest tego dużo. Z Pixara, ze Star Warsów mamy nawet, wow, ale ze Star Warsów nie miałem przedstawiać. Nawet z Marvela są, zobaczcie, bo to wszystko od Disneya. Ale dzisiaj właśnie Disneyem <laughs> tylko się zajmiemy, tak więc słuchajcie, od czego zaczniemy? Zaczniemy sobie oczywiście od jajek spawnujących i jak już możecie zauważyć, mamy myszkę Miki i lecimy po kolei, kogo tutaj nasza gra, znaczy nasza modyfikacja będzie dodawała do gry. No i dobra, weźmiemy sobie pierwszych 9 jajuszek i gdzie sobie pójdziemy? Staniemy sobie może gdzieś tutaj i pokażę wam, co zostało dodane do gry. No i mamy myszkę Miki. Czy działa mi teraz Damage Indicator? Chyba nie za bardzo, tak? To ja wam pokażę, ile ta myszka Miki ma życia. Ale nie działa, więc trudno. Chyba ma 20 punktów HP. <laughs> Zobaczymy zaraz. Ej, więcej ma troszkę niż 20 moim zdaniem, ale nieważne, słuchajcie, bo nic w zasadzie chyba z tych mobów nie dropi, z czego zauważyłem. Mieliśmy myszkę Miki. Oczywiście szkoda mi zabijać taką myszkę Miki, już głupio zabijać te postaci z bajek, słuchajcie. Będziemy sobie je tworzyć bez zabijania ich. O, może zróbmy tak. I tak wygląda myszka Miki. Fajnie. Myślałem, że bardziej będzie to podobne do myszki, w sensie, wiecie, nie będzie to stworzone z postaci Steve'a, ale no trudno, no ważne, że jest, nie? Okej, kogo mamy? Mamy Mini, czyli laskę myszki Miki, która jest kobietą, ale jest myszką dalej. Nieważne, <laughs> okej. Kogo mamy tutaj? Mamy kaczora Donalda, postać, którą znam trochę bardziej niż te. Czy chodziło mi chyba o innego kaczora. Tego, co był z królikiem Bugsem. O, ale kaczora Donalda też znam, bo on tak śmiesznie mówił, takim śmiesznym głosem. A może jednak postanowię, że będę je zabijał, bo jednak coś chyba z nich leci, jak teraz sobie zauważyłem, co to jest. Cupcake. Okej, dostaliśmy kubek taki na ciasteczka, tak? Chyba tak. Dostaliśmy miseczkę taką od Mini, gdzie <laughs> Goofy, znaczy nie Goofy, tylko kaczor Donald już uciekł, bo <laughs> wiedział, co go czeka. Okej, ciebie ubijemy, co z ciebie dostaliśmy? Dostaliśmy z ciebie nic ciekawego w zasadzie. Po co mi to? No ale dobra, nieważne. Mamy Goofiego. Oczywiście te wszystkie postaci jeszcze kojarzę, bo wiem, że jest pełno postaci z Disneya, których nie znam, bo w polskich bajkach nawet nie leciały.
Czy w polskich bajkach, to zależy na jakich kanałach, tak? Jakie wy oglądaliście. Za moich czasów pamiętam było Fox Kids, był Cartoon Network, ale ten taki stary. Co tam jeszcze było? No nic, w zasadzie więcej nie oglądałem poza tym. Potem wszedł Jetix, coś tam jeszcze było i teraz nawet nie wiem co leci, ale takie bajki były, jak pamiętacie, to możecie napisać. I właśnie tam nie pamiętam, czy tam leciały tego typu bajki? Chyba nie, tam zupełnie co innego leciało, ale mimo wszystko jakoś się kojarzy te postaci. Mamy Pluta, czyli psa. No, myślałem, że to będzie... No właśnie to jest to, kurde, że one nie wyglądają jak te... Gdzie uciekasz? Że one nie wyglądają jak te, na przykład skoro to jest Goofy, tak? No to nie wygląda jak pies. Znaczy to jest Pluto, ale no, jak pies nie wygląda. Daleko mu do psa, wygląda jak biegający Steve. Co z niego wyleciało? Wyleciało z niego kość Pluto. Ej, ale ta kość nie wygląda jak... Chyba że taka kość do jedzenia <laughs> bardziej. Już bardziej, prędzej by uszło, nie? Okej, kogo mamy jeszcze? Mamy Daisy. Daisy, nie kojarzę tych postaci. Naprawdę, wiem kim one są, ale jeżeli chodzi o bajki, tak słabo. Znaczy bardziej o kreskówki, tak? Zabijmy ją set, co z niej wyleci. Widzę, że wszystkie te postaci mają mniej więcej te 20 HP. Dużo się tutaj nie różniamy. Woody'ego. Kim był Woody? Woody. Aha! Już wiem, kim był Woody! To był ten ziomek z tego. Ej. Ja wiem jak to się nazywa, ale nie mogę sobie przypomnieć. Dobra, nieważne, potem mi się przypomni, to wam powiem. Zresztą sami wiecie, w komentarzu mi <laughs> napiszecie. A nie mogę sobie przypomnieć, jak ta bajka się nazywa. Okej, dokładnie. To się Pixarową kulę. Co to jest? Piłkę. Ej, możemy coś z nią zrobić? Nie możemy nią rzucać chyba, nie? Ej, niestety. Ale mamy inne rzeczy. Możemy pewnie tą kostkę sobie zjeść. No co możemy innego z nią zrobić? Chyba że jest jakiś crafting, no to sobie ogarniemy. Potem mamy hot doga, no to na pewno będzie można <laughs> zjeść. No to tutaj już nie wątpię. Okej, mamy Buzz Lightyeara. O fuck, ale to jest znowu zwykła taka postać, kurde! Lipa! Myślałem, że faktycznie to takie fajne postaci, to są zwykłe skiny na Steve'a. No ale jest taka postać, no. No jest postać z Disneya, no jest postać z Disneya, jakby nie było. Kogo mamy jeszcze tutaj, słuchajcie? Mamy Aliena. Nie wiem, kim on jest. Nie mam zielonego pojęcia, więc go otłukę i co nam z niego wypadnie. Nic nam z niego nie wypadnie. To jest dziwne. Okej. Kogo tutaj mamy jeszcze? Możemy sobie przywołać inne jeszcze postaci. Czy będę jakieś inne bardziej może kojarzył? Okej, mamy tą postać, tą postać. Elsę mamy! A ciekawie, mamy Annę, Olafa, Krzysztofa, Hansa, Okena, Mr. Incredible. Okej, to chyba bardziej kojarzę. O, fuck, o to jest boss, jo? Bez jaj, serio? Emperor Zorg. Serio? Czemu on jest bossem? To jest taki kozacki, że <laughs> musiał zostać bossem tutaj? No ciekawie. Mam nadzieję, że nie mam zbyt dużego echa na nagraniu. Możecie mi napisać. Zresztą sam sobie potem zobaczę, czy to aż tak bardzo nie przeszkadza, ale na razie nie mam jak tego wypełnić, więc nic nie zrobię i do takiego echa będę musiał się przyzwyczaić. No i wy zresztą również. <laughs> Zabijmy go. Co z niego nam wypadnie? Wypadnie nam z niego dosłownie nic. Śmiesznie, fajnie, super. Okej, włączmy sobie dzień, może będzie przyjemniej. Albo polećmy w jakieś inne miejsce, bo no to jest dosyć duże ten zamek Disneya.
Tam wyżej jeszcze coś będzie. Okej. Wejdziemy sobie tutaj na ten plac. O, i to będzie git. I to będzie super. Na tym placu sobie możemy stworzyć. Będziemy mieli Elsę. Dokładnie tak. Elsa, pokaż się, pokaż. Czy... Co? Aha, gdzieś jest Emperor Córk? Aha, bo generalnie te postacie się same też tworzą w naszym świecie. To nie jest tak, że tylko jajkiem mogę je przyzwać, dlatego ona się pojawiła. Ta postać... Co to jest za pająk? Co to jest za... Dobra, nieważne. Zaraz się przekonamy zresztą, bo to pewnie z tej modyfikacji pochodzi ten pająk. Okej, mamy Annę, mamy Olafa. Nie mam pojęcia, kim są te postacie. Naprawdę. Nie mam zielonego pojęcia. Mamy Krzysztofa, mamy Hansa. Kim ty w ogóle jesteś? W ogóle mam problem, nie mam jak mikrofonu sobie teraz ustawić, bo mam inne biurko i mikrofon mi stoi centralnie przed ekranem. I <laughs> muszę sobie załatwić ten taki, wiecie, takie ramię do trzymania mikrofonu. Okej, tą postać już znam, Mr. Incredible. Była taka rodzinka cała, nie? Tych takich, jak to się, nie pamiętam. <laughs> Ale tak jakoś było. Okej, HP dosyć ma, znaczy no ma tyle samo HP co inne postaci. Co tutaj będę wam więcej przedstawiał. Spróbujemy jeszcze zabić te tutaj postacie, ale czy z nich będzie leciało takie rzeczy chyba ewentualnie do craftingu czegokolwiek, bo widzę, że nic specjalnego tutaj faktycznie z nich nie leci, nie? Chyba że śnieżka faktycznie poleci i tak dalej, ale no co mi po takiej śnieżce, nie? <laughs> Okej, weźmy sobie te jajuszka usuńmy i przejdźmy dalej. Co mamy tutaj jeszcze? Gdzie ja byłem? Hans, okej, Frozen. I lecimy tutaj, kolejne jajuszko sobie weźmiemy, zobaczymy, kto tutaj nam się pojawi. Okej, mamy Tarzana, pamiętam, net w Tarzana grałem, więc fajnie, pamiętam, jeszcze na PlayStation 1. Stare czasy, bardzo stare, ale PlayStation 1 jeszcze mam i prawdopodobnie net jeszcze działa, tylko laser się uszkodził. Okej, mamy Ariel, Arielka, aha, to jest ta foka, tak, nie, może nie foka, ale ona jest syrenką, dokładnie syrenką. Dzisiaj strasznie, strasznie ciężko mi się skupić i brakuje mi słów, nie wiem, dlaczego to tak działa. Okej, mamy Snow White'a. A, to jest tak, Królewna Śnieżka. Halo. A gdzie masz krasnoludków? O, fuck, patrzcie, mamy jeszcze Kubusia Puchatka. Z niego powinien polecieć nam miodek. Kubuś, dobrze mówię, Kubusiu? No a jak? Pewnie, że dostaniemy z niego miodek. Okej, skoro mamy Kubusia, będziemy mieli też tygryska. O, pokaż się. Okej, jest tygrysek, będziemy mieli też... Aha, dobra, to jest... Już wiem, kto to jest. Ten taki z uszami. Kłapouchy taki. <laughs> Nie wiem, jak on się to sobie dokładnie nazywał. Mamy Jacka Sparrowa nawet, słuchajcie. Więc też spoko. Coś z niego nam poleci, kapitanie. Czy poleci nam z ciebie statek? Nie, poleci nam z ciebie ryba.
W zasadzie by pasowało, może z niego lecieć ryba. Okej, to jajeczko sobie powywalamy i lecimy dalej z kolejnymi jajkami. Mamy jeszcze Tarzana, Tarzana zapomniałem wam pokazać. Oj, Tarzan, mógłbyś się ubrać chociaż tutaj. Najlepiej koło drzewa, jakbym cię stworzył, byś się czuł jak u siebie. Ale Tarzan bardzo spoko. Z Tarzanem zawsze latała jeszcze jedna postać, nie? Z czego ja pamiętam. Tylko weźmy sobie tutaj. Naprawdę dzisiaj tak mi brakuje słów, jeżeli chcę coś powiedzieć, ale całkowicie brakuje mi słów i różnych nazw, różnych postaci na przykład. Okej, mamy Luke'a Skywalkera i to mamy te postaci ze Star Warsów już. Więc spoko, mamy Luke'a, mamy Hana Solo, mamy Chewbaccę. Aha, to jest ten ziombel. Dobra, to już ogarniam. Jedi Miki? Co? Myszka Miki to jest Jedi, super. Okej, mamy Magda... Jak? Jeszcze raz. Scrooge McDuck. Okej, to jest ten starszy Scrooge, dobra. Czemu tak się wychylam? Mówiłem wam, że mikrofon mi <laughs> zasłania ekran, żeby przeczytać coś, co mam na środku, to muszę się tak kurde wychylać jak głupek. Okej, mamy Sully. Nie wiem, kim ty jesteś w zasadzie. Mamy Mike Wazowski. Okej, to już kojarzę. Ale też nie za nazwy. I tamtego też już <laughs> kojarzę. Kim on jest? To jest z tej bajki. Oni się nazywali... Nie wiem, no oni pracowali w takiej firmie, gdzie straszyli dzieci w nocy, jakoś tak było, nie? Tylko naprawdę nie potrafię sobie przypomnieć nazw tych filmów. Co dzisiaj jest? Masakra. Ej. I to właśnie z Pixara pamiętam ta bajka była. Ale jak ona się nazywała, nie mam zielonego pojęcia. Okej. Tam jeszcze Mickey Fangirl. Dobra, no to już... Nikt ciekawy w zasadzie, możemy sobie posuwać te jajka. Kogo mamy tutaj dalej? Dużo tych jajek jest panujących, Boże, masakra. Okej, tutaj te postaci mieliśmy. Okej, stąd sobie zaczniemy w tym momencie. Jeszcze trochę tych jajek zostaje. Naprawdę dużo postaci jest dodanych, a jeszcze więcej jest rzeczy dodanych do całej tej modyfikacji, więc modyfikacja jest naprawdę bardzo rozbudowana. Okej, Donald Fangirl, Sully Fan... Aha, są po prostu jakby fanki przebrane za nich, za swoich i ulubieńców z bajek, powiedzmy. Okej, mamy Stitcha. Kojarzę tą postać. To jeszcze jest taki jakby gry na kaseciaka. Serio. Takie, wiecie, gry wideo były na kasety, gdzie to się na rynku kupowało. Mieliście 1000 gier w jednym. No tak mi się to kojarzy. Okej, to są fangirl, czyli te fanki jakby, które są przebrane za nich. Mamy Mad Hattera. Ten taki rudy, tak. Grała go ta sama osoba, co Jacka Sparrowa bodajże. Mamy Alice, mamy Nicka Wilda. Dobra, tych postaci w ogóle nie kojarzę, masakra wam powiem. Naprawdę, dużo postaci z tej <laughs> Boże, naprawdę tak mi dzisiaj słów brakuje, że to jest porażka. O co chodzi? Ja muszę się wyspać w końcu. <laughs> Weźmy sobie po prostu kolejne postaci i przemilczę to, co teraz się tutaj dzieje. Bo zapomniałem, o czym mówiłem już wcześniej. Dobra, nieważne. <laughs> Lecimy. Porażka, naprawdę. Powinienem się dzisiaj wyspać, ale mówiłem, no tyle, taką przerwę długą miałem w nagrywaniu odcinków. Mówię, no nie mogę wam robić tego dalej. Jak obiecałem wam w poniedziałek, że będzie film, to nie będę tego przekładał już na wtorek, nie? Okej, mamy tak, mamy Drowning Duck, czyli też nie znam, Launchpad McQuack, co? McQuack. McQuack. Okej. Negaduck. Czemu Negaduck jest znowu jakimś bossem? Halo, o co chodzi? To jest jakiś zły, zły kaczor? Tak? No to wychodzi. Mamy tutaj Dippera, mamy Mabela. Mabel, to jest ona. Stan. A tych postaci naprawdę też nie znam. Serio. Chip. Chipa akurat chyba kojarzę. Skądś. Jakoś mi się kiedyś o uszy obiło. Okej, kogo mamy jeszcze tutaj, słuchajcie. Tu leciliśmy Chip, Dale. No, Chip i Dale bajka taka była przecież. No właśnie. <laughs> Generalnie wszystkie postaci są z bajek enzzi. <laughs> Świetnie. Geniusz ze mnie. Okej, mamy Dale'a. To też kojarzę z jakichś tam czasów. Okej. Ciebie w ogóle nie znam, nie wiem, kim ty jesteś. Rudy przede wszystkim. Ty już w ogóle. Znaczy, czy jesteś rudy? To jest broda? Nie, to szyja. No ale jesteś łysy i masz czapkę, więc możesz być rudy, no. Nie ma co ufać. <laughs> Ty też jesteś ruda, okej. <laughs> Mamy Cinderella. Okej, fajnie, świetnie. Też nie znam. <laughs> To była postać Judy Hopps, Lilo. Mamy Flasha. Flash. Kiedyś pamiętam, była taka bajka Flash i... Nie, więcej nie pamiętam. <laughs> Taki niebieski ziomek. On się nazywał Flash, czy jakoś tak? Jakoś tak mi się kojarzy, być może mylę znowu. Okej. Tak się prezentują te postacie. Jeszcze parę zostało, chyba końcówka sama. Będziemy mieli tutaj skąd? A, ciebie, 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 ciebie! No i jeszcze będziemy mieli ciebie. Dobra. I to są wszystkie już postaci. Dużo postaci z bajek naprawdę tutaj lata już po tym świecie. Ty byłaś gadżet. Co? Serio? Nie ogarniam. Agent Coulson. Mamy radioaktywnego pająka. To jest ten właśnie pająk, którego znaleźliśmy tam wcześniej gdzieś na świecie, który sobie latał. Mamy Hawkeye'a, Tony Stark i mamy jeszcze Mary Hopkins. Mary Poppins. Nie, serio, naprawdę. Większość tych postaci w ogóle nie ogarniam, bo to nie było gdzie tego oglądać. Kiedyś były inne czasy. <laughs> Będę tak sobie to tłumaczył. <laughs> Dlaczego ich nie znam. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy w zasadzie z tych postaci dodanych? Bo nie wiem, czy pokazywać wam jeszcze coś, ale chyba pokażę wam jeszcze tutaj te rzeczy, które dostajemy. Dżemy, czyli coś co...
Aha, możemy sobie z tego zrobić blok, tak? Na to wychodzi. Nic więcej. Tak, taki blok sobie robimy, tak? Świetnie. Po co mi taki blok w moim świecie? A skąd to dostajemy? Dostajemy to z tego, z surowca. Taki surowiec możemy po prostu znaleźć sobie w podziemiach. Masakra. Generalnie dużo tej rzeczy jest, jak widzicie, które możemy znaleźć też w podziemiach. Ale one mogą też nam dropić na przykład z tych mobów, które tutaj mamy, tak? Czyli mamy z Frozena, znaczy Frozen Ingot i możemy to prawdopodobnie dropnąć tam z jakiejś postaci z bajki i tak dalej. I większość tych rzeczy, które tutaj widzę, są właśnie z tego. Chyba że właśnie tak jak tutaj możecie zauważyć, jest Frozen Ore, który znajdziemy w podziemiach, czyli... Aha, no dobra, czyli to jednak bierze się z surowców, a nie, że wydropi nam to z jakiejś postaci. Mamy miecz... Mamy miecz Mikiego! Ej, to jest kozacki miecz, który ma 14 punktów ataku. A to jest dosyć sporo, wam powiem. Jak to wygląda w ogóle. Tak średnio by powiedział, no nic specjalnego, ma uszy dodane do siebie, ale zawsze jest to miecz lepszy niż na przykład diamentowy, tak? No dwa razy lepszy, więc nawet kilo będzie lepszy, tak? Okej, a włączmy sobie game moda, zobaczymy, jak to będzie szybko atakowało, czy to jest coś dobrego, czy w ogóle opłaca się robić tego typu rzeczy. No tak wam powiem, czy to szybko kopię, coś jak diamentowy mi się wydaje, więc chyba nie jest nic specjalnego. Co my to jeszcze ciekawego mamy? Mamy Frozen rzeczy. Aha, nawet miecz jest Frozenowy, taki 21 punktów ataku, to jest już dużo. Możemy zrobić sobie miecz dzięki Kubusiowi Puchatkowi i mamy miecz, który ma 7 punktów ataku, no to niedużo. Mickey Lightsaber, fuck, 29 punktów? O co chodzi? Masakra. Możemy zaatakować Squida i zabijemy go za pierwszym razem od razu, no bo kurde, do 29 punktów ataku, no to jest naprawdę dużo. Okej, co mamy jeszcze? Możemy sobie robić na przykład rzeczy, jeżeli chodzi o wystrój na przykład, ale bardzo ładnie wygląda ten blok, wam powiem. Jeżeli chodzi o wystrój wnętrza gdzieś w naszym domku minecraftowym, to naprawdę bardzo spoko. Położę, że też tutaj nadaje się prawdopodobnie do jedzenia. Co tutaj mamy jeszcze? Mamy łuk, tak. Snowball launcher, możemy sobie strzelać z tego <laughs> śnieżkami. Świetnie. Tylko problem w tym, że śnieżkami nie możemy nic nikomu zrobić. To jest ten największy problem w tym wszystkim. Okej, możemy też przytrzymać i to szybciej wtedy atakuje. Dobra, tego się pozbędziemy. Co mamy tutaj jeszcze? Kolejne bloki. Możemy z mini sobie zrobić też blok. Możemy sobie zrobić też coś takiego. Co to jest w ogóle? Z czapeczka jakby? Nie, nie możemy tego założyć na głowę. To nie wiem, co to jest. Sum cum. Fajnie. Ale to jest pełno rzeczy do jedzenia. Mamy umbrellę, w sensie mamy parasolkę. I on jest po prostu parasolka. Hej, halo, nie chcę Twitcha, bo to casting... No nie, to nie. Wyłącz to, bo to jest obok zaraz przycisku F5. Do czego jest to? Słuchajcie. Czy gdyby na przykład spadał z jakiejś wysokości, to to mnie zatrzyma? Jo, dupa ta, po prostu jest parasolka i tyle, i nic więcej. Po prostu ona miała być dodana do gry. Okej, to po prostu nam dropi, prawdopodobnie też z jakiejś tam postaci nam wyleci. Więc tak to na razie tutaj wygląda. Power Disc.
The fuck, to możemy sobie włączyć? Nie wiem. Keyblade. A, Keyblade, tym możemy też atakować. To wiem. To jest spoko. 15 punktów ataku. No nie jest to zbyt dużo, no ale zawsze. Mamy Pixarowe rzeczy. To kolejne rzeczy, które... Aha, no mamy miecze, tak? Mamy Incredible Ore. Aha, czyli z tych bajek też możemy mieć surowce i możemy sobie z tego coś wykopywać. Tylko jeżeli na przykład chodzi o miecze i tak dalej, to nie jest to nic specjalnego. Znaczy tutaj akurat już są lepsze, tak? 15 ataku, no to coś tam jest już lepiej na pewno niż diamentowy. Jeżeli mamy dodane więcej modyfikacji i wiadomo, są postaci, które mają więcej damage'a, no to spoko, tak? Toy Story Mania Blaster. Jak to strzela w ogóle? Co to jest? O, to strzela tymi kulkami, które tam nam dropią. Okej, no i się wyjaśniło. No i pięknie. <laughs> I fajnie. Okej. Tak to na razie tutaj wygląda, jeżeli chodzi o te miecze. Mamy też chestplate'a, możemy sobie założyć jeszcze tej spodzienki, więc ubierzmy się. Co nam to daje? O, siłę i szybkość. Ej, kozacko, jestem Incredible Enzzi. Świetnie. Dobra, co my tutaj mamy jeszcze? Mamy ze Star Warsów rzeczy, tego też jest naprawdę... Wow, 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 to już duży atak jest, z czego sobie zauważyłem. Przyuważyłem. Mamy jedzenie, tak? Znaczy niektóre z tego są tylko jedzeniem, większość to są jakieś bloki i tak dalej. Mamy z Marvela różne rzeczy. No ale co ja wam będę tutaj wszystko przedstawiał? Bo, znaczy tych postaci w ogóle nie było, nie? Nie było Hulka, nie było tutaj Ironmana i tak dalej. Ale dobra, trudno, słuchajcie. Co my to jeszcze mamy? Nic ciekawego raczej nie zostało dodane, tak? Więc to by było na tyle, jeżeli... Wow, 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 jaki deszcz tutaj się pojawił. Słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, koniecznie zostawiajcie łapki w górę. Możecie pisać komentarze, możecie subskrybować mój kanał już teraz, żeby być na bieżąco. No i jeżeli uda wam się dobić 5000 łapek, widzimy się już jutro w kolejnym odcinku, a być może nawet w dwóch. Tak więc do zobaczenia. Mam nadzieję, że wszyscy zobaczymy się już niebawem. Siemanko, cześć. Pa, pa.